Witajcie moi drodzy. Przychodzę do Was z moją kawusią, trzecią i trzecim filmem, który dzisiaj ogarniam. Więc mam trzy filmy z tą samą bluzką. Z taką cudną bluzką. Łyk kawy. I bierzemy się za robotę. Jak widzicie po tytule, haul z Lidla. Widziałam, że podoba wam się, podobają Wam się pomarańczowe metki, a dzisiaj było po prostu ogrom tych metek u nas. Byłam aż sama w szoku, bo yy, no nigdy mi się tak nie udało, żebym ja naprawdę miała w czym wybierać i z wielu rzeczy zrezygnowałam, bo mówię, no też yy, z krótkim terminem ważności nie wiadomo ile nie będę brała. Ale na pewno zaraz dam Macie w biegu znać, więc może jeszcze popędzi ona do Lidla i coś Wam nagra. Dobra, lecimy, bo tu są cztery siaty, cztery. Nie licząc oczywiście zgrzewka wody dziewiętnastka, to jest niegazowana, nie wiem nic więcej na jej temat, ja tak piję. I duża paka pieluch z Lupilu za trzydzieści złotych dla Wojtka. A teraz bierzemy to, co mam w siatkach. Pierwszą rzeczą, którą ja już nie jem, a dalej mój mąż je i jemu się tyje, a mi nie. E, orzeszki solone. Następną rzeczą, i tu już mamy pierwszą rzecz z pomarańczową naklejką. E, kosztowało już po rabacie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest kiełbasa śląska z kurczą. Cztery sztuki wzięłam, na grilla się nada. A termin, zaraz Wam powiem, do drugiego czerwca. Na pewno w najbliższym czasie nie będziemy nigdzie na grilla, ale ją zamrożę, a jak nie, to na pewno wykorzystam do jakiegoś posiłku. Następna także trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, chyba ich wzięłam cztery opakowania, jak się nie mylę. O, następną rzeczą, którą mam, to wzięłam kiełbasa biała z szynki. Także trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, termin ważności zaraz Wam powiem, do pierwszego czerwca. I ja ją często nakuwam, posypuję przyprawą do wieprzowiny, podlewam trochę olejem i do piekarnika, aż się zmienią. I to jest u mnie, chłopaki, czy na kanapki, czy o tak złapać z keczupem, kromka chleba i rewelacja dla moich. Następną rzeczą, jako że nie mamy wędliny, to wzięłam mielonkę. Bardzo fajna w smaku I o, i wzięłam szynkę gotowaną, trzy czterdzieści dziewięć cena, do trzydziestego pierwszego maja. Wzięłam takich dwa opakowania, ponieważ miałam kupon na y, gotowe, tak zwane gotowe posiłki w Lidlu i wzięłam dwa razy ciasto francuskie. I będę je zawijała właśnie z szynką i serem żółtym. Czyli tak rozwa-, ciasto francuskie, na to układam szynkę, na to układam ser żółty, zawijam w taką roladę, kroję i do piekarnika. I nie, polewam jeszcze, smaruję jajkiem, żółtkiem i do piekarnika piekę do zrozumie-, do zro-, nie do zrozumienia, do zrumienienia. I taka nasza fajna kolacja. W tej siatce również mam dwa razy opakowania podłudzia z kurczaka, były, są, <clears throat> są w promocji cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Więc wzięłam dwa opakowania. Pierwsza siata pusta. Bierzemy następną. <clears throat> To akurat są takie małe dwie siaty. Następne są ogromne. I muszę sobie tak układać, żeby mi się wszystko pomieściło. Yy, chleb tostowy. Złoty czterdzieści dziewięć. Termin ważności do drugiego czerwca. Tostowy maślany. Nie wiem, nie jadłam. To akurat mój mąż złapał, że może by zjadł chłopaki. Miks papryk także jest w promocji po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Trzy papryki. To już wzięłam z myślą o sobie na sałatkach. Następną rzeczą, jaką wzięłam, to są nowości w Lidlu i nowości dla mnie, wypatrzone u Karoliny Myśliwiec na kanale. Inspiruje nas natura. Fix do gulaszu. Tak jak czytała skład, podobno rewelacyjny. No ja nie będę Wam czytać składu. Jak ktoś będzie w Lidlu, można sobie zobaczyć. Więc wzięłam do gulaszu. Następny tagliatelle z kurczakiem. Spaghetti bolognese i kotlety. Kotlety jaglane wege. I tutaj jest, żeby dodać gorącą wodę, trzy łyżki oleju i zostawić je, a potem robić takie kotleciki. To wzięłam już z myślą o sobie, może Wojtek, nie wiem jak tam chłopaki moje, czy bez mięsa przeżyją. I w tej siatce jeszcze mamy taką zgrzeweczkę piwka Lech zero procent. To już wziął sobie mój mąż z myślą o tym, że jak pojedzie na działkę, to będzie mógł się napić, bo on jest kierowcą u nas, więc on pije niestety tylko zero procent.
No dobra, to gdzieś mu odłożę. I siateczka pusta. Ale jest ciężka. No dobra. Tak jak mówiłam, z kuponem. Wzięłam dwa ciasta francuskie, a że muszą być cztery produkty, żeby dwa tańsze były yy, naliczane rabat, to wzięłam dwie bagietki do piekarnika czosnkowe. Jakiś chlebek wzięłam także po złoty trzydzieści cztery. Nawet nie patrzyłam, co to za chleb. Pszenno-żytni ze słonecznikiem, sezamem, siemię lniane do trzydziestego maja. Puszka pomidorów. I banany. Niestety nie było promocji na banany, ale wzięłam dla Wojtka. Co my tu mamy? A. Mój mąż jeszcze sobie wziął takie jakieś dwa piwka. Nie wiem co to. Takie dwa. Kolejna szynka gotowana. I tak jak mówię dzisiaj, dzisiaj może nie, jutro zrobię chłopakom ślimaczki. Dwa razy piratki z indykiem, indykiem. Drugie jest wtedy pięćdziesiąt procent taniej. Masło, kawusia dla mnie. Robi mi się ciasto na stole. Dwa mleka zero procent do mojego odchudzania. Jedno mleko dwa procent, a nie, półtorej procent. Nie spojrzałam, że to nie jest dwuprocentowe. Następną rzeczą, jaką złapałam na pomarańczową naklejką dwa czterdzieści, dwa dwadzieścia cztery. Rukola już umyta. Termin ważności do trzydziestego pierwszego maja. Jeszcze dwa opakowania tej kiełbaski. Wzięłam dwa opakowania kabanosików takich piór wieprzowe i one są do pierwszego czerwca i kosztowały dwa dwadzieścia cztery za jedno opakowanie. Ja wzięłam dwa.
Worki na śmieci Lidlowe. Nie wiem, jakie one są, zobaczymy. Przekonam się dzisiaj. Płyn do naczyń Fairy, bo przed wyjściem stwierdziłam, że mało mam. Kolejną nowością, którą yy, odkryłam na kanale u Asia Joanna Jag... Asia Joanna Jagoda. Dobrze mówię? Kurczę, nie wiem. Mam nadzieję, że Asia dobrze mówię. Spray. Oliwa z oliwek w sprayu. Myślę, fajna opcja, bo zawsze za dużo sobie oleju leję, a tak to psiu psiu i mam nadzieję, że będzie smaczne. Również na promocji są kefirki. Ostatnio mąż mój wziął i bardzo mu smakowały, więc drugi pięćdziesiąt procent gratis. Gratis, pięćdziesiąt procent taniej. Więc wzięliśmy takich cztery. To na pewno będzie któryś moja kolacja z musli. A dzisiaj na kolację właśnie nie wiem, zobaczę, bo będę robiła koktajl z truskawek i z mleczka migdałowego. Nie mleczko migdałowe, to jest napój migdałowy. E, ostatnio zrobiłam sobie właśnie napój migdałowy z tymi truskawkami, tak to już opowiem Wam. E, nalałam Krystianowi, nalałam sobie, nalałam Tomkowi, mężowi. E, Wojtkowi dałam, mówię, trochę, bo mówię, pewnie go wysyfi, jak go tak dużo rzeczy wysyfia. Mówię, na bank będzie uczulenie takie, że wiecie, stąd do kosmosu. Bo mój Krystian na przykład nie lubi truskawek, ale takie zblendowane zje. Wypije w sumie. O takich, o, żeby tamten nawet z cukrem nie, nie tknie. Nie lubi. A ten, jak się dorwał, to niestety ja tylko łyczka się napiłam yy, tego koktajlu. Cały mi wypił. Nic mu nie było, aż jestem w szoku, że nic mu nie było. Yy, kupiłam truskawki tego dnia po piętnaście złotych za kilogram, ale naprawdę ładnie pachną, smaczne, taka czuć, że ta nasza wiejska truskawka. <clears throat> Yy, może jutro dokupię, zobaczymy, ponieważ już na drugi dzień, jak szłam, to już pan miał po szesnaście złotych za kilogram tej truskawki. Więc zauważył chyba, że koło Stokrotki, tutaj u nas na Bobrach tak zwanych, przepraszam, yy, musiałam się rozłączyć, bo dzwoniła Marta w biegu i yy, no nie przypomniała mi, a mówiła mi to w tamtym tygodniu, że mamy To Wojtek. Że mamy odebrać dzieci z treningu. Że mój mąż ich zawiózł i miał ich odebrać. I nikt tam tego nie przypomniał i niestety dzieci czekały. Na szczęście Ksawery znał mamy swojej numer na pamięć i zadzwonił, bo ani mój Krystian, ani Ksawery nie wzięli telefonów. I no taka wyszła <laughs> sytuacja. A ja cały czas czekałam, aż Marta zadzwoni. Zamiast zadzwonić do niej, bo chciałam jej powiedzieć, że są fajne pomarańczowe naklejki, to mi się od razu dowiedziała, że no dzieci nie ma kto odebrać. Dobra, pokazuję resztę zakupu, bo już część zdążyłam z tego wszystkiego pochować. Olej wielkopolski, piętnaście złotych za trzy litry. Jako że robić mam ślimaczki, więc dwa razy wzięłam ser żółty. Także chłopaki do testów, do tostów na pewno zjedzą. I ostatnią rzeczą, jaką wzięłam, cztery paragwajki, bo jeszcze cena nie jest fajna, więc tylko cztery. No dobra, z moich zakupów tyle. Nagadałam się, nagadałam. Idę dalej chować do lodówki i myśleć teraz, co jutro na obiad dobrego zrobić. No dobra, trzymajcie się i pamiętajcie o rozdaniu, bo ten filmik jeszcze będzie przed zakończeniem rozdania. Pa!